Półpasiec jest potencjalnie, czy może potencjalnie zabijać.
Półpasiec jest strasznie dolegliwy.
To jest choroba powszechna, dotknie 1/3 populacji osób dorosłych.
Większość z nas przebyła ospę wietrzną.
Praktycznie cała populacja w Polsce powyżej 40 roku życia w związku z niemożnością wtedy otrzymania szczepionki przeciwko ospie ma potencjalne niebezpieczeństwo zachorowania na półpasiec.
I po wyleczeniu z ospy wietrznej te wirusy w takiej, mówiąc kolokwialnie, uśpionej formie rezydują w naszych nerwach.
Po pierwsze trzeba wiedzieć, że jest szczepionka na półpasiec, prawda? Ludzie o tym kompletnie nie wiedzą.
Szczepionka przeciwko półpaścowi jest refundowana nie tak dawno.
To jest szczepionka bardzo skuteczna, do tego skuteczna, że w blisko 90% nie zachorujemy w ogóle.
Od zaufania do naszego lekarza zależy nasza gotowość do szczepień.
Im bardziej jesteśmy chorzy, tym bardziej powinniśmy dbać o prewencję wobec chorób zakaźnych.
Nim jednak przejdziemy do rzeczy, rzecz nie mniej ważna. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Dziś, dzięki Waszemu zaangażowaniu, odnotowaliśmy wyraźnie zauważalny wzrost. Nadal jednak jest to mniej niż połowa z oglądających nasze materiały. Będę zatem ogromnie szczęśliwy, jeśli klikniecie właśnie przycisk subskrypcji, bowiem im będzie ich więcej, tym lepsze materiały będziemy mogli dla Was tworzyć. Półpasiec to choroba wywoływana przez ten sam wirus, który powoduje ospę wietrzną. Jest to choroba, która dotyka przede wszystkim osoby starsze i przewlekle chore, a jej powikłania mogą być niezwykle bolesne i długotrwałe. Ryzyko zachorowania niestety rośnie wraz z wiekiem, ponieważ naturalna odporność organizmu spada. Od pewnego czasu nie jesteśmy jednak bezbronni, bowiem mamy skuteczną szczepionkę, o której jednak niewiele osób wie. Korzystając z trwającego tygodnia świadomości półpaśca, porozmawiam dziś z byłym ministrem zdrowia Markiem Balickim, a także prezesem Kolegium Lekarzy Rodzinnych doktorem Michałem Sutkowskim. Zapraszam. To jest Goniec Zdrowie, Eryk Błaszak i...
Marek Balicki.
Panie ministrze, korzystając z tej okazji, że właśnie rozpoczął się Tydzień Świadomości Półpaśca, stwierdziłem, że jest to doskonała okazja, by pomówić o szczepieniach, ponieważ jak się okazuje, szanowni państwo, mamy skuteczną szczepionkę właśnie przeciw półpaścowi, ale jak się okazuje, badania przeprowadzone przez Modern Healthcare Institute wykazały, że ponad 63% osób chorych na półpasiec nie wiedziało o istnieniu szczepionki do momentu wypełniania tejże ankiety. I panie ministrze, właśnie chciałem pana zapytać, jak ważna jest świadomość i wiedza dotycząca tego, jak możemy się chronić przed chorobami.
No, świadomość to jest podstawa do tego, żeby się skutecznie chronić i szczepienia ochronne są chyba największym osiągnięciem medycyny takim cywilizacyjnym. I jedno z tych szczepień dotyczy półpaśca. Ale to jest historia stosunkowo krótka, bo półpasiec jest, szczepionka przeciwko półpaścowi jest refundowana nie tak dawno i poziom jej refundacji to jest 50%, więc ta kwota, którą trzeba dopłacić, to jest kilkaset złotych, czyli ciągle to jest bariera ekonomiczna, ale podstawą do decyzji jest wiedza. Wiedza, czym jest półpasiec, czy możemy zachorować na półpaśca, kiedy możemy zachorować, w jakich okolicznościach. Większość z nas przebyła ospę wietrzną. I po wyleczeniu z ospy wietrznej te wirusy w takiej, mówiąc kolokwialnie, uśpionej formie rezydują w naszych nerwach, w naszych zwojach nerwowych. I one mogą się uaktywnić w jakichś szczególnych sytuacjach, najczęściej w wieku podeszłym, czy też starszym, po 60 roku życia, jeśli zachodzą inne okoliczności, osłabienie ustroju, choroba nowotworowa czy inne schorzenia. I wówczas półpasiec jest strasznie dolegliwy. To jest taka ospa wietrzna w innej formie. Te pęcherzyki są na poziomie najczęściej nerwów międzyżebrowych i pojawiają się pęcherze i niebywałe dolegliwości bólowe, które u części pacjentów po przebyciu półpaśca, 1/3, może przerodzić się w takie długotrwałe, bardzo dokuczliwe neuralgie. I to, jak ktoś ma 70-80 lat, to zwykle jest wielochorobowość, to jeszcze jak dochodzi taki długi, przewlekły ból, często trzeba chodzić do lekarza, trudno znaleźć jakieś skuteczne leczenie tego, no to jak jest możliwość zabezpieczenia się przed tym, czyli mamy szczepionkę, to warto z tego skorzystać, chociaż muszę powiedzieć, że taki poziom refundacji przy emeryturach większości naszych emerytów czy rencistów to może być bariera ekonomiczna. To nie jest tak jak w przypadku grypy, gdzie dwie szczepionki są dla seniorów całkowicie bezpłatne i tutaj tylko nasze przekonanie, gotowość i chęć może nas uchronić od wielu powikłań. Więc tutaj dochodzi nie tylko wiedza, ale również bariera ekonomiczna. Można zapytać, ile osób choruje na półpasiec. No nie ma takich dokładnych danych, ale szacuje się, że gdzieś sto kilkadziesiąt tysięcy osób rocznie może zachorować, a w wieku senioralnym, w wieku podeszłym, takim, nie wiem, po 75, 80 roku życia jest szansa 1 na 100, że zachorujemy w roku na półpasiec, czyli dość to jest powinno przemawiać do naszej wyobraźni.
No właśnie, według tych przytoczonych przeze mnie badań też wynika, że zdecydowana większość pacjentów czy osób zmagających się z półpaścem najpierw swoje pierwsze kroki kieruje do lekarza rodzinnego, do lekarza pierwszego kontaktu, no i właśnie tam zostaje dokonane rozpoznanie. I też chciałem zapytać w kontekście tychże szczepień, jaką rolę tutaj pełnią lekarze, by też uświadamiać, jak te szczepienia są ważne, nie tylko nawet w kontekście półpaśca.
Kilka lat temu był przygotowany doktorat dotyczący ruchów antyszczepionkowych w ramach CMKP warszawskiego. I ten doktorat opierał się na ankiecie, która była przeprowadzona wśród tysiąca osób w różnych grupach wiekowych, z różnych ośrodków, w różnym poziomie wykształcenia. Ale to, co było ciekawe, że hipoteza, że od zaufania do naszego lekarza zależy nasza gotowość do szczepień, w tym badaniu się potwierdziła, czyli można powiedzieć, że zaufanie do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, do lekarzy w ogóle, ale do naszego lekarza rodzinnego jest kluczowe do tego, żeby uzyskać, czy żeby mieć pełne zaufanie do systemu opieki zdrowotnej i do państwa, jeśli chodzi o szczepienia. Czyli tu jest duża rola naszych lekarzy rodzinnych, żeby nam wyjaśnić, usunąć jakieś wątpliwości, niejasności, bo duża grupa jest wątpiących, nieufających i to najwięcej może zrobić lekarz, ale nie tylko. Czyli na takim poziomie krajowym też potrzebne jest dobre, przemyślane działanie i muszę powiedzieć, że nie jestem przekonany, że mamy wykorzystane <laughs> wszystkie możliwości, że powiem tak eufemistycznie. Nie tak dawno przeglądałem internet przed naszym spotkaniem, odbył się panel dyskusyjny z inicjatywy Komisji Zdrowia i Polityki Społecznej Senatu, kolejny na temat szczepień, bardzo mądre wnioski, rady i tak dalej. I to mi nasunęło takie powiedzenia profesora Zbigniewa Pełczyńskiego. To nie wiem, czy pan pamięta, to był profesor Oksfordu, politolog, który w Polsce w latach 90. Szkołę Liderów Politycznych uruchomił. Był nauczycielem Clintona, a w czasie wojny powstańcem warszawskim po wojnie wyemigrował do Anglii. On powiedział, że jak to przyjeżdżał do Polski i tą naszą rzeczywistość oglądał, że bardzo lubimy debatować, konferencje, tylko nie potrafimy przejść do działań praktycznych, do wyciągania wniosków z tego, co sami mówimy na konferencjach. I chyba ta akcja promocji szczepień wpadła właśnie w tę pułapkę, że bardzo mądrze radzimy, ale nie działamy wystarczająco.
Nie, no właśnie, panie ministrze, bo jeszcze chciałem zapytać nawet w kontekście tych szczepień, nie tylko też w kontekście półpaśca, ale w ogóle tych szczepień nierefundowanych.
Kiedy dane szczepienie opłaca się, by było refundowane, a kiedy nie? To znaczy, no bo tutaj, no tak jak pan minister też zwrócił uwagę, no istnieje bariera finansowa dość spora w przypadku tego szczepienia na półpaśca. I w którym momencie państwo dochodzi do decyzji, że jednak będzie na przykład w 100% refundowana na przykład taka szczepionka?
No to powinny być przeprowadzone odpowiednie analizy i z tych analiz powinna wynikać rekomendacja, czy to już możemy finansować ze środków publicznych, czy dofinansować, czy nie. I takimi to jest między innymi zadanie Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji. Natomiast jak już, bo też nie powinniśmy decydować się na niby. Czyli jeśli mamy refundację, czy pneumokoki, też jest refundowana nie w całości, tylko w 50% i trzeba zapłacić 200 zł, no, czy tam sto kilkadziesiąt, w przypadku półpaśca ponad dwa razy więcej, to nie ma jednocześnie tej takiej generalnej promocji, niewystarczające jest działanie ze strony lekarzy, a nawet czasami zniechęcające do szczepień. Wiemy, że były takie przypadki. Na szczęście samorząd lekarski tutaj podejmował i podejmuje różne działania. No to wtedy mamy tak, że niby jest refundacja, ale tak naprawdę niewiele osób z tego korzysta. Ale nie tylko bariera ekonomiczna, bo grypa to coś jest tym brakiem, z brakiem zaufania do systemu, do państwa u nas. Bo osoby powyżej 65 roku życia, no nie ma problemu. Nie pracują, mogą przyjść do swojej poradni medycyny rodzinnej, wziąć receptę, albo teraz można w aptece się szczepić i wziąć receptę w aptece. A mimo tego poziom osób powyżej 65 roku życia wyszczepionych jest bardzo niski. Tam różne dane są od 10 do 20%, a we Francji 50%. Czyli jest tu widać, że są wielkie rezerwy, skoro w krajach Europy Zachodniej jest możliwy dużo wyższy poziom wyszczepienia i to powinno być wyzwaniem, za które przede wszystkim władze publiczne powinny się wziąć. Bo zapobieganie to mniej kolejek, to nie byłoby tego, co dzisiaj w wielu gabinetach podstawowej opieki zdrowotnej, że nie można się dostać do lekarza, bo jest za dużo chorujących. Szczepienia w przypadku wielu chorób są konieczne, żeby uniknąć najgorszego. Ale to też jest tak, kiedy my w naszym doświadczeniu nie mamy tych najgorszych chorób, to zapominamy o tym, jak to jest ważne i to chyba należy przede wszystkim przypominać.
I tu, panie ministrze, pozwolę sobie postawić kropkę. Moim i państwa gościem był Marek Balicki. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.
Ale proszę jeszcze nas nie opuszczać, bo za chwilę wracamy z następną rozmową.
A z nami w studiu jest już dr Michał Sutkowski, prezes Kolegium Lekarzy Rodzinnych. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Według raportu opublikowanego przez Modern Healthcare Institute zatytułowanego Półpasiec oczami pacjentów, rozpoznanie choroby następuje najczęściej 64% przypadków przez lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Jak często panu zdarzało się diagnozować tę chorobę i z nią obcować jako lekarz rodzinny?
Setki razy, setki razy, panie redaktorze, to jest choroba powszechna, dotknie 1/3 populacji osób dorosłych, wszystkich tych, którzy z populacji osób, wszystkich tych, którzy przechorowali ospę wietrzną. Co oczywiście mówi o tym, że lepiej tej ospy wietrznej nie przechorować i przeciwko ospie wietrznej zaszczepić swoje dzieci. Tak się dzieje, niemniej dzieje się w tak małej ilości, że na przykład w Polsce około 200 tysięcy, zdarzają się takie lata, dzieci choruje na ospę wietrzną i to są potencjalne osoby, które później będą miały półpasiec. Półpasiec dotyka według badań amerykańskich 1/3 populacji. Powyżej 80 roku dotyczy połowy populacji, ale gwałtownie wzrasta niebezpieczeństwo półpaśca u osoby 50+, a więc w wieku jeszcze średnim.
Co zrobić, żeby tego półpaśca nie mieć? Czy mamy jakieś działania prewencyjne?
No właśnie. Tak, działania prewencyjne. No i o jednym powiedziałem, najlepiej nie zachorować na ospę wietrzną, ale praktycznie cała populacja w Polsce powyżej 40 roku życia w związku z niemożnością wtedy otrzymania szczepionki przeciwko ospie ma potencjalne niebezpieczeństwo zachorowania na półpasiec, czy posiada takie niebezpieczeństwo, co oznacza, że kilkanaście milionów osób potencjalnie, czy kilka przynajmniej, może zachorować. Więc skala zjawiska jest ogromna. Podstawową prewencją w takich przypadkach jest to przecież choroba zakaźna, jest szczepienie. I to jest rzecz najważniejsza. Ospa wietrzna i półpasiec mają jednego wirusa. Jest to wirus varicella zoster typu trzeciego, wirus, który atakuje, który jest reaktywacją po ospie. To jest tak zwana ospa reaktywacja, byśmy powiedzieli, czyli po zachorowaniu na ospę on sobie śpi w naszych nerwach, zwykle międzyżebrowych, ale także nerwach czaszkowych na przykład, i uaktywnia się po wielu, wielu latach od tego zachorowania na ospę w dzieciństwie, no, w wieku 50, 60 czy 70 lat w postaci półpaśca zwykle Zwykle na klatce piersiowej, czyli takiego piersiowego, międzyżebrowego, zajmującego jeden dermaton albo kilka dermatonów, czyli takiego szerszego, zajmującego półpaśca z potężnymi bólami piekącymi, z neuralgią popółpaścową, czyli to już pewnym powikłaniem, ale postacie półpaśca są dramatycznie różne, bo może być półpasiec oczny, który może skończyć się ślepotą, uszny, który może się skończyć także głuchotą, porażenie nerwów czaszkowych różnych, na przykład nerwu twarzowego, ale także półpasiec w postaci uogólnionej, czyli tej potężnej, nazwijmy to typowej wysypki, która bardzo przypomina wysypkę ospową i nasi widzowie wiedzą, o czym mówię, tylko że na przykład na całym ciele i do tego krwotoczną. Półpasiec jest potencjalnie, czy może potencjalnie zabijać. Szczególnie dotyczy to osób starszych, szczególnie z obniżoną odpornością, a w zasadzie z obniżoną odpornością to każdego dorosłego. Natomiast starszych chociażby z racji wieku, bo z racji wieku ta odporność nam bardzo spada.
Pan doktor wspomniał, że mamy szczepionkę.
Tak.
Jak działa ta szczepionka? No jak jest skuteczna?
Skuteczna jest i rewelacyjna jest, można <laughs> powiedzieć. Jest to nukleoproteina, która jest razem z adiuwantem. To jest szczepionka zabita, powtarzam, więc jak się zaszczepimy, to nie zachorujemy na półpasiec, żeby nie było, zawierająca białko, które wywołuje w organizmie odpowiedź, więc ona jest szczepionką niezwykle, to jest szczepionka bardzo skuteczna, do tego skuteczna, że w blisko 90% nie zachorujemy w ogóle. A do 50 roku życia w grupach nawet takich osób osłabionych, które powinny być zaszczepione i są zaszczepione czasem, ta szczepionka nie wywołuje neuralgii półpaścowej czy popółpaścowej oraz innych powikłań półpaśca, łącznie z uszkodzeniem narządów wewnętrznych, bo to uważa się, że jest to choroba tylko i wyłącznie skóry. Tak naprawdę jest chorobą nerwów, również nerwów narządów wewnętrznych czasem. Rzadko, ale tak się dzieje. Zapalenia mózgu, różnego rodzaju problemy, porażenia nerwów czaszkowych. To jest też półpasiec. I w 90 też blisko procentach ona chroni przed tymi powikłaniami, czyli chorujemy, jeżeli się zaszczepimy, zdecydowanie rzadziej, a jeżeli już zachorujemy, to okres tego powrotu do zdrowia będzie krótszy i nie będzie obarczony tymi powikłaniami, o których mówiłem.
Jeszcze też jest ważna kwestia, o której warto, szanowni państwo, abyśmy wspomnieli, że jeżeli ktoś nie zdążył się zaszczepić i zachorował na półpasiec, to po przebyciu tej choroby, po określonym czasie może się zaszczepić I się w ten sposób zabezpieczyć przed kolejnym atakiem półpaśca, no bo zaznaczmy też, szanowni państwo, że to nie jest tak, że tylko raz będziemy mieli półpaśca, tylko ten półpasiec może się ponownie pojawić.
Tak, od 6 do 8% w zależności od statystyk półpasiec wraca, czyli nie dość, że to jest reaktywacja ospy, to jest reaktywacja samego zakażenia jeszcze wcześniej. Więc warto się zaszczepić i kto powinien się tak naprawdę zaszczepić? Powinny się zaszczepić, uwaga, wszystkie osoby, proszę Państwa, powyżej 50 roku życia oraz wszystkie osoby niezależnie od wieku dorosłe, które mają przewlekłą chorobę serca, przewlekłą chorobę nerek, przewlekłą chorobę płuc, przewlekłą chorobę wątroby, które mają chorobę nowotworową, podkreślam, które są po przeszczepie narządu na lekach immunosupresyjnych, które mają choroby autoimmunologiczne, na przykład chorobę Hashimoto, więc ogromna grupa osób, ale także choroby zapalne jelit, chociażby wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroby autoimmunologiczne takie jak reumatoidalne zapalenie stawów i wiele, wiele innych chorób dopisuje się do tej listy chorób, jeszcze raz powtórzę, niezależnie od wieku, także na przykład depresję i osteoporozę z różnych względów medycznych, których tutaj już nie będziemy wyjaśniać, ale one mają znaczenie. A więc każda osoba po 50 roku życia, każda, podkreślam, oraz każda osoba chora dorosła, ciężko chora dorosła, powinna się zaszczepić, bo ten półpasiec bardzo często właśnie te osoby bardziej chore, te osoby narażone, no 3 razy, 4 razy, a na przykład po przeszczepie komórek macierzystych dziesięciokrotnie więcej, często atakuje właśnie te osoby.
Pan doktor wspomniał o grupach ryzyka, no i też chciałem o to podpytać. Rozumiem, że no jak ta szczepionka też rezonuje w tych grupach ryzyka i rozumiem, że tu nie ma ryzyka.
Tak, nie ma ryzyka, tak, bo jest to szczepionka bezpieczna. Jeszcze raz powtarzam, ona jest szczepionką inaktywowaną, rekombinowaną, czyli zawierającą tylko białko wirusa z adiuwentem, czyli wzmacniaczem, ale jest to szczepionka, która na dobrą sprawę ma bardzo dobry profil bezpieczeństwa w zdecydowanej większości przypadków. Jest to ból, który trwa, ból ramienia, jakiś niewielki, zaczerwienienie. To jest 1, 2 dni, 3 dni maksymalnie i w zasadzie wszystko wraca absolutnie do normy. Czujemy się dobrze. O tej szczepionce decyduje lekarz i lekarz nas kwalifikuje do tego szczepienia jak zawsze.
Panie doktorze, no dobrze, no ale <laughs> dlaczego, jakie są bariery, które powodują, że ludzie się nie szczepią? Poza tym oczywiście, że ludzie nie są świadomi tego, że taka szczepionka w ogóle istnieje.
Tak jest, bardzo słusznie. Tutaj bardzo, bardzo dobrze pan redaktor powiedział. Po pierwsze trzeba wiedzieć, że jest szczepionka na półpasiec, prawda? Ludzie o tym kompletnie nie wiedzą. Mówią, że a to ospa, to trzeba przechorować, półpasiec, no to niestety po ospie prawie każdy z nas.
No tak nie jest, tak już nie jest. Od marca, przepraszam, 2023 ta szczepionka jest, a od 24 roku w części osób jest refundowana, dla części osób jest refundowana, ale niestety jest refundowana w 50% tylko dla garstki chorych, co tu dużo mówić, dla osób powyżej 65 roku życia, ale z chorobami, których część tu wymieniłem, z przewlekłymi chorobami, które no, jak gdyby predysponują do rozwoju półpaśca. Ale co z resztą osób? Co z resztą osób, skoro, tak jak powiedziałem, cała populacja 50+ jest ogromnie narażona, bardzo narażona, prawda? I osoby po 80 roku życia czy 75 roku życia to są osoby, które co druga będzie miała półpasiec, więc niezależnie od tych chorób takie osoby należałoby zaszczepić i zaszczepić te osoby należałoby z grup ryzyka. Szczepionka jest droga. Ona w 100% kosztuje w okolicach dzisiaj 750, łącznie ze szczepieniem w niektórych punktach nawet do 1000 zł. Trzeba się zaszczepić dwukrotnie, w odstępie najlepiej 2 miesięcy i trochę więcej, ewentualnie do 6 miesięcy. Czyli trzeba wydać w ciągu pół roku ten wydatek trzeba pomnożyć, jeżeli na 100%, razy 2, to jest 2000 zł, to nie jest mało, czy blisko 2000 zł. Dlatego też ważny też apel, żebyśmy się szczepili. Ważny ten apel, żebyśmy zapobiegali tej chorobie, która daje poważne powikłania, która nie jest tylko wysypką na ciele, która daje ten postherpetyczną neuralgię, która dawać może nawet te powikłania oczne czy uszne, ale także apel o to, żeby coraz większa grupa pacjentów miała dostęp do tej terapii, która bardzo, bardzo ratuje ich zdrowie i która tak naprawdę zabezpiecza przed potwornym, wieloletnim czasem cierpienia.
Ja teraz chciałem, panie doktorze, podpytać, jak to wygląda z perspektywy takiego przeciętnego, najzwyklejszego pacjenta, który chciałby się zaszczepić, gdzie on ma się zgłosić, jak to też wygląda cała ta procedura, jeśli stwierdzi po obejrzeniu naszej dzisiejszej rozmowy, że tak, chce się zaszczepić na półpasiec.
Oby tak było, proszę Państwa. Zachęcamy i zapraszamy do nas, do gabinetów lekarzy rodzinnych. My wtedy zobaczymy, czy Państwo możecie mieć tą szczepionkę refundowaną. Jeżeli nie, a może tak, to wypisujemy receptę i pacjent po prostu jest szczepiony u nas w gabinetach lekarza rodzinnego według normalnej procedury, którą wszyscy dorośli, także wobec dzieci znamy. Więc ta droga nie jest taka bardzo, bardzo trudna.
Zachęcamy do niej, bo warto się zabezpieczyć przed tymi powikłaniami.
Panie doktorze, ale jak w takim razie zachęcić pacjentów, zwłaszcza tych niezdecydowanych lub którzy może obawiają się o swoje zdrowie albo po prostu nie są zdecydowani?
No jest grupa osób, które niestety mają taki psychokokon, bym powiedział, i nigdy ich nie przekonamy do szczepień, ale to jest grupa bardzo nieliczna, natomiast bardzo hałaśliwa i oni niestety budują taką narrację, że te szczepionki to samo zło, wręcz przeciwnie, proszę Państwa, jest dokładnie odwrotnie. Osoby dorosłe wiedzą, że odwracanie tak zwanego kota ogonem jest domeną naszych czasów, więc nie sprawdzajmy tych źródeł o szczepieniach i o zdrowiu w internecie. W miejscach, które są podejrzane, sprawdzajmy w dobrych miejscach, takich jak Państwa portal oraz oczywiście w gabinetach lekarzy, w tym lekarzy rodzinnych. Proszę Państwa, my serwujemy tylko zdrowie. My serwujemy tylko prewencję. Lepiej się zabezpieczyć, nie chorować, niż chorować i mieć potężne bóle, problemy, o których mówiłem przez lata, żeby nie powiedzieć dziesiątki czasem lat, bo ta neuralgia półpaścowa, czy popółpaścowa jest rzeczą, która trwa i trwa. Więc zawsze prewencja i profilaktyka są lepsze, a najlepszą i największą zdobyczą medycyny są właśnie szczepienia i wakcynologia.
Rozmawialiśmy też chwilę o tym, jak jednak jest to niemały wydatek, niemały koszt dla pacjenta. Czy myśli pan, że pewnego dnia ta szczepionka będzie w pełni refundowana albo ta refundacja będzie w znacznie wyższym zakresie?
Tak, mam nadzieję, że tak będzie. Szczepionka pojawiła się w Unii Europejskiej w 2018 roku, u nas w 2023 roku, w 2024 zyskała częściową refundację. Myślę, że teraz jest czas do tego, żeby mówić o tych rzeczach w sposób bardzo transparentny i mówić otwartym tekstem, dlatego, bo wydaje się, że wola polityczna, wola NFZ-u, wola płatnika i regulatora, krótko mówiąc, jest nastawiona na profilaktykę. I to są lata profilaktyki, a jeżeli profilaktyki, to na pewno szczepienia.
Panie doktorze, no i na koniec, dlaczego półpaśca nie powinniśmy lekceważyć? Bo ja też znam takie podejście właśnie, zresztą pan doktor wspomniał, że półpasiec, no to trzeba jakoś to przetrzymać i będzie w porządku, no a nie zawsze jest w porządku.
To nie zawsze jest w porządku, czasem jest dramatycznie nie w porządku. Półpasiec potencjalnie może być chorobą, która nas unieruchomi na tygodnie, miesiące, a ból będzie nam towarzyszył przez lata. No ból towarzyszący przez lata, którego nie możemy ścierpieć, ból herpetyczny, taki potężny, neuralgii herpetycznej jest rzeczą dramatyczną. Pacjenci zwijają się z bólu, mają zdecydowanie mniejszy komfort życia i zdrowia, nie podejmują różnego rodzaju aktywności, są na wielu lekach przeciwbólowych. To oczywiście skutkuje także pewnie czasem różnymi powikłaniami. Mają potężny świąd w tym miejscu, mają problemy czy okulistyczne, czy otolaryngologiczne, ale także inne neurologiczne. Im bardziej jesteśmy chorzy, tym bardziej powinniśmy dbać o prewencję wobec chorób zakaźnych. I to jest może najważniejsze przesłanie z naszej rozmowy, panie redaktorze, bo wszyscy mają wrażenie, że jeżeli nowotwór, to on już się nie może zaszczepić. Jeżeli przeszczep narządu, nie może się zaszczepić. Otóż wręcz przeciwnie. Oczywiście trzeba to robić w sposób zorganizowany, zgodnie z wiedzą lekarską, w odpowiednim momencie, ale jeśli chodzi o szczepionki tak zwane zabite, czyli inaktywowane, o której mówimy, to to jest domena zdrowia.
Panie doktorze, no i tym przesłaniem pozwolę zakończyć naszą dzisiejszą rozmowę. To był Goniec Zdrowie, szanowni Państwo, a moim i Państwa gościem był dr Michał Sutkowski, prezes Kolegium Lekarzy Rodzinnych. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No i życzymy Państwu przede wszystkim dobrego zdrowia i samopoczucia.